Now.
Nic, kurwa, nie muszę być careful. Ja miałem psa dzisiaj znaleźć, a ja, kurwa, jakiegoś konia pierdolonego znalazłem, kurwa, co nie da się w ogóle go nawet dosiąść, nic zrobić, kurwa, bo mi biją jak frajera ostatniego. Nie chce mi się. Gdzie jest, kurwa, orzech? Gdzie jest mój pies? Idę tam, pierdolę to. I kurwa pokrzywy dalej nie znalazłem. Rozumiem, że ja siedziałem, kurwa, i kminiłem, jak to zrobić. Dwóch chłopa mogę co najwyżej pobić. Więcej nie da rady. Jeszcze ten chuj z tarczą, nie da się go znokautować. Jest przejebana ta gra. Nie jest łatwa. I dobrze. Kurwiłem się, ale tak trzeba. Kolejny dzień grania w tą grę i już trzeci raz się wkurwiłem. Fajnie. To jest to, to jest właśnie gra. Wypierdalaj, kurwa. Gdzie ja idę? Nawet nie idę w dobrą stronę, nie?
Praise God.
Siema, wieśniak. Amen. Jeszcze tej jebanej pokrzywy nie mogę znaleźć. No to jest w ogóle, kurwa, hicior nad hiciorami. Tak się fajnie grało. To dostałem w pierdol jak ostatni frajer, nie? Zamuliłem trochę. Muszę, nie wiem, kawy się napić czy coś. Ja bym pobił się z jakimiś frajerami, z jakimiś bandytami, ale kurwa ich jest więcej niż dwóch, to jest lipa. No nie dam rady, no. Z dwójką łatwo. Najebałbym ich o tak o. Też mi się wydaje, że w tej grze jest jakby szansa na twoje powodzenie się ataku, obrony, tak? A, Paweł T P. Dzień dobry, Paweł T P, dziękuję. Dziękuję za followka, Paweł T P. Dzisiaj tak, chujowa misja, nie zrobię jej, bo nie mam jak. O, witalność, przynajmniej za bieganie dostaję jakieś punkty. Nie mam, nie mam pokrzyw, nie mam jak zrobić potki. Nie mogę jej nigdzie znaleźć, kurwa, no nie widzę, no nie widzę pokrzywy, no staram się i jej kurwa nie widzę. No nie da, nie, nie mogę jej znaleźć. Pieniędzy nie mam. Okazuje się, że jestem słaby, jak chodzi o walkę. Prawdopodobnie jest szansa po prostu na powodzenie się po prostu bloka ten, jak w każdej grze, ale tutaj jest to chyba tak ukryte, te, te blokowanie ataki. To nawet nie jest na mój level, ta misja prawdopodobnie. Tak, jest owca, fajna owca. A i to tu nawet, spoko. I pokrzywy, nie mam pokrzyw, no. Wszystko co najgorsze się dzieje. Umyję mordę. Cały we krwi pewnie. O, to jest chyba ten ziomek, którym muszę pogadać. Normalnie idziesz sobie, nie? Nie wiem, to nie jest kwiatek. Jak, jak znasz się na kwiatkach, to one są, mają modele kwiatki w tej grze, jak kwiatki rzeczywiste. O, kurwa! Nie. Ja pierdolę. Juhu, znalazłem pokrzywę! Kurwa, tyle czasu. Ale patrz, bo ja patrzyłem na, na ten, to szałwia właśnie, to... Kurwa, jak ona wygląda? O to, to jest to, nie? Tak. Patrzcie, jaki mały. Ja cię pierdolę. Dawaj to. Tutaj jeszcze jedna była, widziałem. To jest mięta. Ale jeszcze była tutaj pokrzywa, jest. Ja pierdolę, wszystkie, wszystkie. No właśnie o to chodzi. Właśnie to chciałem ci powiedzieć, że tutaj jeśli znasz się na kwiatach i na roślinach, to pomaga ci to w tej grze, bo po prostu sprite'y są takie, jakie masz w realu, nie? Dobrze, Paweł, pojaw się więcej, kurwa, będę miał więcej pokrzyw. Dzięki tobie chyba znalazłem pokrzywę, kurwa. I to tak właśnie ma wyglądać, że tak jak w realu jest i tak wygląda, tak ty możesz sobie dzięki temu zbierać, jeśli znasz się na kwiatkach. Ja pierdolę, tyle tego szukałem. Tutaj, dobra, znalazłem spocik pokrzyw, jeszcze może jakieś tutaj będą gdzieś. No chodzę, będę szukać, kurwa, bo potrzebuję. Wilcza jagoda, zbieram i tak. Ale zajebiście, że wlazłem tutaj randomowo w te, ten lasek. Dobra, gdzie jest ten chuj? Muszę tego psa, kurwa, swojego odnaleźć, bo jest taka lipa. Bez tego psa się nie da grać chyba.
I hear you have some problems with wolves.
You can say that again. Fucking mangy beasts are eating my sheep. They take them like they were for sale at the market.
Dobra, pomogę.
Why not? I can kill two birds with the one stone.
Ja cię pierdolę, nie mogę, nie?
That's great. It'll be well worth your while.
I hope so. Where can I find that wolf pack?
I was grazing my sheep up on the slope last time, by the forked birch, and those monsters learned to go there. I don't take my sheep there anymore. But those fuckers still go sniffing around over there.
So we'll bring your flock up there again and wait and see if they come.
Are you fucking mad? I don't want to lose any more sheep.
<laughs> Posrało cię.
I think you just need some bait.
Not even one single sheep. I promise I'll look after it.
Well, I could lend you Ignatius. He's the stupidest ram I've ever seen. Or the brightest. Depends on how you look at it.
Ja pierdolę, Ignacego muszę wziąć.
So I'll take Ignatius and use him as bait.
Right, but he's so stupid he's smart. I'm certain he'll come back.
Poradzę sobie. Nie, biorę barana.
All right, I'll take Ignatius and go and have a look around that fort.
Ale teraz mam wziąć barana? No nie, no.
God be with you.
Okej, gra została zapisana, przynajmniej tyle. To jest ten kurwa Ignacy zajebany? Gdzie jest Ignacy? To jest Ignacy! Siema Ignacy.
How are you, Ignatius? Sorry, thought now that we're partners you'd be a bit more talkative.
Ba. Kurwysyny, ba. On ma chyba w ogóle jakiś ludzki głos podstawiony do siebie. Dobra, tam mamy iść, tak? Biednego Ignacego. No, biedny Ignaś. Chodź. B. Kurwa, b. Skła. B. Wypierdalaj, owco. Kurwa, b. Chodź.
Why do they call you Ignatius? All right, keep it to yourself. Don't you think we've been chatting long enough? I'm glad. Let's go and get this over with.
Wreszcie ktoś, z kim mogę pogadać na poziomie.
Do you want to go back home? You must be afraid. My, you aren't afraid of anything. I respect that.
No, dojebany jest Ignaś. Ba. Skurwysynu, ba. Dobra, chodź Ignaś. A co idzie? Kurwa, tłusty.
Forked birch.
<gasps> Kurwa, czajka. Czekaj, Ignaś. Poczekaj, poczekaj. Czubajka, nie czajka. Jedz, wyrzuć. Wypierdolę tu marcheweczkę. Masz, Ignaś. Opierdol sobie marchewkę. To jest moja kryjówka. Czekaj na wilki, okej.
They're coming.
<laughs> No nie no. O, idą. Dobra, kurwy. Zostaw, zostawić Ignasia. E, paszły. Gdzie jest kurwa ten wilk? Gdzie jest wilk? Tu. A nie. Co jest? No i co? Ignaś sobie idzie do domu. Czy co? Aha. Co się kurwa dzieje w tej grze, ty? To jest z... Nie wiem. <laughs> Dobra, jeden padł. Ty! Nie, czekaj, kurwa. Czekaj, czekaj. Zajebali Ignasia. Ja pierdolę, bo się zagapiłem na te psy zajebane. Nie. Kurwa. Ignaś. Czy udaje? On udaje. No skurwa. Ja pierdolę. Nie, Ignaś. Ty, ja mogę zresetować bez kitu. No nie, no nie będę tak grać. Miało być bez resetowania. To jest granie bez resetu. Ale zamuliłem temat, nie? Świeczki na czacie dla Ignasia. Mogę go opra... Jakie ma jajca, co jest? O cholera. Dobra, oprawiamy go. No trudno. I tak, kurwa, nie żyje. No, trudno.
No ta.
I'm back because of those wolves of yours.
Ah, I'm glad to see you alive and healthy. How did it go?
You don't need to worry about them anymore.
No ja zdrowy.
You don't say. What a relief it is to hear that. Here's something for your help, just like I promised.
Nie, czekaj.
I didn't find my dog among them.
Did you try to ask our gamekeeper?
czterdzieści pięć groszy!
He might get drunk, but he'd probably notice a stray dog in the woods.
O cholera.
He doesn't live far away, down the hill here along the road, right on the rock above the pond.
Chu... A, o, dobra, powiem mu. Mogę nie mówić, ale powiem.
I wanted to tell you something about Ignatius.
Something happened.
How should I put this? The wolves were faster.
Poor creature. I thought I'd be glad to get rid of him, but actually I feel sorry for him. Did he suffer much?
It was quick. The wolf jumped, and it was all over.
Ja pierdolę. Mi też jest przykro.
At least it was fast. God be with you, Henry.
I need to get the gamekeeper home before I start asking.
O nie, on jest zdenerwowany na mnie teraz. Ale lipa. Dobra tam. Ale ile pieniędzy mi dał cham? czterdzieści pięć golda. Przecież ja kurwa nigdy tyle pieniędzy nie widziałem na oczy. Ja cię kurczę nie mogę, no. Gdzie teraz mamy iść? I teraz tak, uratuj gajowego. Co się dzieje z gajowym? Aha, nie wiadomo gdzie on jest. Spoko. Tu jest ta mieścina, ale mi się wydaje, że tutaj też będzie ta jakaś mieścina, bo w sumie mamy tutaj quest, no bez kitu. Dobra, to ja idę do tej mieścinki ze względu na to, iż muszę sprzedać tematu i będę miał pieniądze z tego. Kurwa, skoro są te obozy, to ja chyba mogę w tych obozach zapisywać, tylko nie wiem jeszcze jak. Kurnia mać, co jest? No kurnia. No. A, no tak, to jest główne miasteczko, do którego mamy iść. Eee... <laughs> Pijak. <laughs> Chcę znaleźć kogoś, kto odkupi ode mnie itemy, bo jest lipka. Będą mi się marnować, ja ich nie potrzebuję w takiej ilości. Nie potrzebuję w takiej ilości, a przydałoby mi się kaski troszkę, tak? Johan.
Well, that's not worth mentioning.
Are you talking to me?
Kogo ja to? A, on.
You really don't remember? Back already, Hans? I thought you'd be gone a lot longer.
Janku?
But I'm not Hans, I'm Henry.
Yeah, right. And I'm King Sigismund.
Where is it exactly I'm supposed to be coming back from?
You said you were off to Germany to sell your wares. I gave you some trinkets to see if you have any luck hawking them for me there. Didn't you go in the end?
Scheiße.
I'm curious to see your wares.
No co on ma takiego? Jakieś bzdury sprzedaje, takie. Masz. I co? I sprzedałem mu to? Tak. Ile mam kasy? osiemdziesiąt cztery. Ja cię kręcę, jestem bogaty. Nie miałem nic, a teraz jestem kurwa nad wszystkimi. I są kości. <laughs> No to ten. Dzień dobry. Trój...
Let's play beggars.
Za trójkę?
Let's play.
O co chodzi? No dobra, no ale gramy. Już jestem lepszy w to. pięćset z bomby. Nie, ja to chyba ten. Zapisuję i rezygnuję. pięćset z bomby? Nie ma co. Pesto, papryka, kukurydza, szalenia, salami, mozzarella. To smacznego. Ja pierdolę, co to dzisiaj daje? Hola shit. Sypie, sypie. Ej, on też miał pięćset w ogóle. O, widzę już sto, dwieście nawet. Jeszcze z raz. Musi coś wejść. No musi. Nie weszło. Kurwa. No ja właśnie nic nie jadłem, ja zaraz muszę coś zjeść. Kurwa, ej, ej!
Ale póki co to ja przegrywam. Ja pierdolę, jedyneczki brakuje. Ej, lipa może być zaraz. <laughs> Pierdolę, jak ja to przegram. Proszę. Nie, nie było. Czy było? Było. Kurwa! Dobra, ale jest. Wygrałem. S. Ale grałem o trójkę, to nawet jakbym przegrał, to ten. Patrzcie, patrzcie, jaki kurwa bogaty teraz jestem. osiemdziesiąt siedem i prawie pół. Ja pierdolę. Wszystko mogę teraz kupić, kurwa. Nawet jego starą, jakbym chciał. Mega S. A nie, to jest zadanie w ogóle. To jest tu? Porozmawiałbym z tobą. O.
You're having problems with the Zhelejovite?
Nie wiem, o co chodzi.
Not just me, my friend. They're the biggest bastards around.
Ale zapytajmy go.
They've been nothing but trouble for years. The winter before last, they piled snow in front of everyone's doors at night, so no one could get out of their house. And last year, they broke into my cellar and pissed in my beer barrel.
Gracious. I, uh, I hope you got your own back on them.
Not yet, no. But since you're here, I've got a plan you could help me out with. You can count on that.
O! No tak, no za kaskę to wszystko zrobię. Paszczu pięćdziesiąt, w żopu kurwa sto. To miałbym zrobić.
What exactly would you like me to do?
Don't worry. I won't make you do any shoveling or pissing anything, but I'll tell you exactly what I have in mind, only after you promise to help me. I'd hate to reveal my plan only for you to go off and tell the Zhelejovites right away.
Well, if you've got it all figured out, why don't you do it yourself?
Right, and who's going to run the inn in the meantime, eh? Besides, everyone in Zhelejov knows us. If someone from here shows up there, they'll get suspicious.
Dobra, pomogę.
All right, I'll help you.
Listen up then. Old Olb, the owner of the biggest plot of land in Zhelejov, has this beautiful bull. White as snow he is, far and wide. Obviously, he's very proud of it, very protective too. Now we, I mean you, will give his beautiful snow-white bull a nice new coat of paint. <laughs> Olbram is going to lose his mind. Simple, right?
Chyba ta.
Painting a bull, eh? That sounds like fun.
Right. We just have to work out a few details. First, we have to get some paint. I don't reckon we'll be able to get any here in the village, but you can try and ask Bartoszek, the tailor in Troskowitz. I hear he dyes his own fabric. And after that, we'll have to make sure the bull stays still while you're painting it. Try asking Radovan, the local blacksmith. I hear he can make some kind of sleeping potion. If you pour it in the bull's water trough, I'm sure it'll do the trick. But watch out.
Sleeping Potion.
That beast is enormous. You'd better put at least three doses of the potion in there.
Zdobyć potkę.
All right then, Olbram's bull will be getting a new coat of paint.
<laughs> Olbram's going to lose his mind. I can't wait! And remember, it's supposed to be a joke. If you get caught or something goes wrong, the whole thing will be ruined.
Right, so I need paint, sleeping potions, and to not get caught.
Dojebane. Dobra, na razie to tyle. Nie, nie interesuje mnie, czemu się nie lubią. Ja ci dyszku dają, ty mi pałku potargają. Dobra. No to co tam na mapie mamy? O kurwa, co jest? Ale dojebany chłop. Nowe zadanie. A co, ja nie odebrałem tego zadania? Kto to kurwa jeszcze jest? Nie, no to on, tak? Nie. Który to? Dobra. No tak, przecież mam z nim pogadać.
People call you the mouth, right? They say you tell all sorts.
Sorts of stories.
I'm no mouth to you. My name is Zdeněk. Got that? What do people call you then?
Zdenek.
Bughead?
Zdenek.
Arse face?
I'm, I'm sorry. I'm Henry.
Pleased to meet you. But you were right about the stories.
Najebany jest.
I could tell you stories so sad they'd make the devil cry.
<laughs>
Or would you prefer something so scary it'll make the hairs on your ass turn white? But it's a lot of hard work for me.
W dupie.
Now, if you had something to drink or, or a couple of groschen, that might help loosen my tongue.
No i teraz pytanie, czy ja mam mu zapłacić? To dużo on chce. Za dużo. Dobra, tam próbuję. Nie będę mu dawać kasy, kurwa, niech spierdala.
Hmm. How can I know if it'll be worth it?
If you don't believe me, ask anyone. They all know me in the village, and they all know I'm good.
So they all sing your praises, even if you stutter.
You know what? Go to hell. You can bugger right off if you're looking to insult me. But if you want to listen, you better cough up some coin.
Dobra, masz.
Your health, my friend.
Napij się. Obraził się od razu, kurde.
Thank you very much. I knew you wouldn't leave me high and dry. So what kind of story would you like to hear?
No, jest.
I like stories that can teach me something. Stories with a moral.
Uh, haven't you heard enough of those in church? But it's not a problem. I have just the tale for you. And it's not one you'll hear from any priest. So, once upon a time, there lived in these very lands two brothers. The older was called Kuba, the younger Matthias. They were both woodcutters, like their father and his father before him.
Mateusz.
One day, at the height of summer, they were working in the woods. The air was as hot as a furnace, so Matthias went to a nearby pond to cool himself. As he was leaning over the cold water, there was a loud splash. His axe had got loose from his belt. In haste, he began to search the muddy bed of the pond, and his hands soon touched something hard and heavy. He pulled it out and could not believe his eyes. He pulled out an axe. Yes, but not his old one. It was an axe made of pure silver.
Good God, I'd grab that without a second thought.
Maybe you would, but Matthias would never. He was an honest man, and with a big swing he threw the silver axe back. He searched the pond again, and this time he pulled out his own axe. Nothing but dull iron, old wood.
Co za gamoń. Nie, no dobra, bądźmy poważni.
I reckon that was the right choice. Who knows who the silver axe belonged to?
Well, quite. Listen on. Matthias was just about when suddenly a water goblin came out of the pond, silver axe in his hands, and he said, "You're a righteous man, Matthias, and for your honesty, you may keep both axes."
A?
Matthias, not hanging around for the goblin to change his mind, took up both axes, gave his thanks, and ran to tell Kuba all about it. Kuba, however, was not best pleased with his little brother's fortune. He deeply envied Matthias for his newfound wealth, so he set out to try the same thing. He ran as fast as his legs could carry him straight to the pond, threw his own axe in, and began a pretend search. Yet Kuba had no luck, pulled out the axe he'd thrown in himself.
So he tried again. Tricked by sunlight, he grabbed something shiny, only to pull out his old iron axe again. Enraged, he hurled his axe back into the water and yelled, "Fuck this axe! I want a silver one." But the water goblin heard his shameful cry and was greatly upset by Kuba's greed. So, when Kuba reached down into the water for a third time, the water goblin seized his hand, pulled him down whole to the dark depths, and drowned him.
Trochę, trochę chyba za bardzo, co?
That's so cruel. I feel sorry for Kuba.
Aye, and so did Matthias. He went to the water goblin and begged for his brother's body so he could take him home and bury him. But the path back from the pond led over a steep hill, and carrying the weight of the waterlogged body exhausted Matthias. He stopped to rest by an old oak tree, and he used a silver axe to cut off a branch that would serve as a walking stick. But it wasn't enough. Somehow, it was still getting harder to continue up the hill. Then Matthias realized it wasn't his brother's body that was weighing him down. It was the silver axe. The axe was the cause of all this trouble. So he started bashing the silver axe against the big stone with all his might, trying to destroy it. Yet no matter what, he couldn't even make a dent. With the last of his strength, Matthias climbed to the top of the hill.
O cholera.
He knew he could go no further, so he found a pretty spot with a view over the valley and dug his brother a grave. There, he buried both his brother and the silver axe that had brought such pain upon them. His final act was to stick the oak branch in the ground by the grave. But lo and behold, the branch grew green leaves and became a tree. The locals have had no dealings with the water goblin since then, but some have had the bad luck to bump into him. And when you walk by the pier where it all happened, you can still hear his chuckling.
A już mówili o tym wodniku wcześniej, ale faktycznie już było mówione o wodniku.
That was a very nice story.
Story? What story? It's the truth.
Why hasn't anyone gone looking for the axe then?
Because it brings misfortune. Didn't you listen to me at all? Look for yourself if you wish. Rock Tower Pond isn't far from here. The Water Goblin's pier is somewhere among the reeds. But leave me out of it. I'm fine here with my
Na razie. A co ja jeszcze mam do robienia? Do roboty mam pewnie dużo. Idę popytać o tą kurwa dupę. O, informacja ciekawe miejsca. Dobra, czy ja nie powinienem pójść spać? Dobra tam, pierwszy raz będziemy w nocy chodzić. Może się nic nie stanie. Może nas nie, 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 nie okradną ani nic. Idę sobie teraz do tego miasteczka. Przez las? Muszę lepiej usiąść, bo będzie poważna bitwa pewnie jakaś nie, za niedługo, czy coś. Ty bez kitu, a ja mam pochodnie. Mogę założyć sobie pochodnie. I teraz wszystko widać pewnie. Co ja chciałem? Pogadać z tymi ludźmi. Gdzie jest ta typiara? Dzień dobry.
Grüß dich. Wie kann ich dir helfen?
Have you seen Pavlena around here? A young girl from Żeliov. Sells baskets here sometimes.
I don't know no Pavlena. Sorry. I hope you find her soon. Auf Wiedersehen und einen guten Abend.
No dobra, na Wiedersehen. Dzień dobry.
God bless.
Have you seen a young girl here? Her name is Pavlena. She wears a headscarf and sells baskets.
Hmm, Pavlena.
O, o, on chyba coś wie.
Pavlena? I might have heard the name. Hmm, I don't know.
Aha, spoko.
I never met her. Try asking somewhere else.
No to jednak nie wie. See you later. Wójtek.
Have you seen Pavlena around?
Serio będę chodzić i pytać o Paulinę, tak o?
She's a girl from Zhelejov who sells baskets.
Randomowych ludzi?
If she ain't a local, I don't know nothing about her.
Ja pierdolę. A ty?
Greetings. Do you need something?
I'm looking for a young girl named Pavlena. She's missing. She was supposed to be selling baskets here. Do you know anything about her?
Hmm, I think I remember her. I bought baskets from her once, and they were very fine made.
O! No i mamy!
But that was some time ago.
Aha.
Bye and good night.
No to fajne koszyki. Dzień dobry.
Greetings. How can I help?
I'm looking for a young girl who's gone missing. Her name is Pavlena, and she sells baskets here sometimes. Do you know anything about her?
You think something happened to her?
That's what I'm trying to find out.
Well, you should ask Thrush, the bailiff. I mean, he might know something. Take care. Have a good
No i mamy przełom w sprawie. Co, ja nie mogę tutaj wejść? Chyba dlatego, że jest noc, tak? Ale lipa.
God be with you.
No, ona z nami nie chce gadać dalej, tak? Ja pierdolę, to i kiedy ona się od, odobrazi? Ty, a jakbym sobie usiadł i zasnął? Jak menel taki? Ciekawe, czy to będzie działać tak. No nikt mnie nie zaczepia, to chyba tak. <laughs> Wstałem, co, co jest, kurwa. Bez kitu, spałem sobie po prostu <laughs> na zewnątrz. Gracz w kości Filip. O, o, dzień dobry. Czyli stałem się menelem. Zasnąłem na ławce na całą noc i najebałem się miotkiem. No, i o to chodzi.
The Lord be with you.
Zagrajmy. cztery tysiące. O kurwa.
Like they say, you my guess.
Aha, nic, nic nie trafiłem, nie? Ty, co się stało? Ja już przegrałem. Chyba przegrałem. <laughs> On ma dwa tysiące z bomby. <laughs> No ale co z tego, jak ja mam tysiaka do tyłu. A on ma, ale on cały czas podwojony, podwojony żeton? Czy tylko raz mu to zadziałało? Bo jeszcze mam szansę. No nie, teraz się nie dowiemy, bo sku- skusił. A ja? O kurwa! Uhu. Nie, on miał tylko raz. Raz mu tylko podwoiło, ale w takiej turze mu podwoiło. Ja pierdolę. Niesamowite to jest. Ty, czwórki. Dobrze. No co jest, no. Ale mu idzie, idzie, żre mu ta karta, no. O kurwa, mi teraz jak zjadło. Gonimy się, gonimy. No nie, no musi mi teraz paść, no. No way! No pięćset mi brakuje, no. Do wygrania. Kurwa. Ile on dostał, chłop? No way. O! O! trzysta tylko. No kurwa, no nie, no, no nie mogę, no muszę, kurwa, ale on jest, aj, przede, no dwieście on dostanie, no nie może, sto pięćdziesiąt mi brakuje. Jest! Szansa, jest szansa. Ja pierdolę! Kurwa, zajebiście. No! S! dwadzieścia pięć i jeszcze dostałem cynowy podwojenia. Jest, kurwa! Dostałem od niego ten, ten jego żeton cały. No i teraz by się wypadało zapisać grę. Dobra, to idę od razu robić te miksturki e, z pokrzywy do zapisywania. Chuj z tą misją. Gdzie jest to laboratorium? To ja mogę tak korzystać z tego? Bo to kurwa jest czyjaś chata, nie? Nic, nic mnie nie pyta.
Korzystam z tego, po prostu wchodzę i jak do siebie. Tak, muszę mieć to, to i to. A co to kurwa, jagody jakieś? Wilcze? Kurwa, żebym miał, nie gadaj, że zaraz nie będę mieć tych jagód czy coś. Będzie lipa. Pokrzywa. Ta ja mam jedną wil... Ja pierdolę, nie mogę nic zrobić. Nie gadaj. Potrzebuję dwie wilcze jagody. Ja pierdolę, nie. A co ja tracę, kurwa, jak ja zajebałem od typiary wino, kurwa. Co za lipa, ty. No niesamowite to jest. Odjebałem taką chujnię, że... No i teraz wilcze jagody potrzebuję, bo już znalazłem, kurwa, te jebane pokrzywy, to teraz nie mam jagód zajebanych, no. <laughs> Ja cię kręcę.
I'm looking for Pavlena, the daughter of Bozhena from Zhelejov. She comes here selling baskets and other items.
Aye, I know her.
Do you know if she's been here in the last few days, Master Bailiff? I'm a bit worried about her.
Gdzie Paulinka?
Hmm. I haven't seen her myself, but you can ask around the village. Try the houses along the road to Zhelejov.
Aha. Aha. <laughs>
She'd have to pass that way.
Has Pavlena got any friends here? Acquaintances?
Czyli muszę wypierdalać stąd, iść do Żelowa.
Hmm. There's Roman, who brings us wood.
Roman? Who's he?
A woodcutter like his father, may he rest in peace. He lives just off the green. His hair is red like embers. You can't miss him.
Okej.
And Pavlena's on friendly terms with him?
Mm-hmm. You could put it like that. Roman's pa wouldn't be too happy about his son being with an outsider like her, but all he can do now is look down and weep.
Mhm.
Not that Roman ain't a decent lad, honest and hard-working. It wouldn't surprise me if Pavlena left her ma to be with him.
Hmm. It's possible.
Okej. O, znala- no to dostałem, dostałem
I'll go and see Roman.
Do that.
jakąś podpowiedź.
Like I said, his house is near the edge of the village, close to the pond.
To, to jednak, gościu, wcześniej mogłeś mi dać tą informację, a nie teraz, jak się dopytuję. Ja pierdolę.
What can you tell me about Pavlena?
She used to live here with her mother, but then we drove them out. She's not the kind of girl you'd notice much, but she knows how to take care of herself.
No właśnie, czemu je wygnali?
I let her come round here because, well, maybe I've gotten soft in my old age, but I reckon children shouldn't have to pay for their parents' sins, don't you think?
Why did you drive them out of Troskowitz? What happened?
Bozhena was our midwife. It ain't the cleanest trade, but it's needed. Women all over the domain used to call for her help with birth. Only, as it turned out, bad help is worse than no help at all. I won't go digging up old grievances, but believe me, we had cause enough to drive that old witch out of here.
Aha, była położną i coś odpierdoliła.
Do you think anyone here would want to hurt Pavlena?
Troskowitz is a decent village. You'd better watch your mouth.
Aha. Czyli pewnie się na mnie wkurwił. Gra została zapisana. No to w sumie dlatego chciałem też z nim pogadać. Ale nie, nie wkurwił się na mnie. O tyle dobrze. Dobra, to co ja zrobiłem dzisiaj? Dużo i nic tak naprawdę. Od- odblokowałem nowe questy. Coś tam kurwa poszło z tym, tym, tym pieskiem moim. Może znajdziemy kurwa ten topór następny jutro albo coś. No i następnym razem tak, na pewno pójdę na ten topór. Popytam o to Paulinę, bo jestem w tym mieście. Poszukam wilczej jagody, żeby mieć kurde te potki. Pierwszy raz zrobić potkę prawdziwą.
I coś ze sobą zrobić, jak chodzi o te kości, no bo jestem frajerem do bicia, nie? Z tymi kośćmi. I muszę sobie ogarnąć gear. Okraść kogoś, tylko muszę mieć potki do zapisywania. Jeśli będę mieć potki do zapisywania, będę myśleć nad resetowaniem, żeby mi się udało lub nie udało. Ale nie wiem, czy w ogóle będę resetować. Jak mi się nie uda, to mi się nie uda, będę po prostu ponosić konsekwencje swoich działań. No a jak będę ginąć, to wtedy będę resetować, tak? No bo jak się zginie, to co mam zrobić, kurwa? No przecież nie, nie, nie skończę grania w tą grę, od nowa nie będę przychodzić, nie jestem jakiś pojebany. No, więc y, ja będę kończyć sobie teraz, nie?
I'm feeling a bit peckish.
Jestem trochę głodny. Dobra, spadaj.